Przy właściwym mężczyźnie musisz tylko egzystować. Nie wiem, czy to jakiś trend, ale słyszałam na TikToku, że się tak mówi, że z niewłaściwym mężczyzną cokolwiek byś zrobiła, nie zrobiła, będzie niewłaściwe, a przy właściwym nie musisz robić nic absolutnie, możesz tylko egzystować. I od kiedy wiem o kobiecych, podświadomych archetypach, to co wiem, pierwszy link w bio albo drugi, i o manifestacji to co wiem, to takie stwierdzenie może być bardzo szkodliwe w dzisiejszym społeczeństwie i jeszcze bardziej odciągać nas od pojednania. Nas, czyli mężczyzny i kobiety. Mężczyzny i kobiety! Bo to, jakiego partnera przyciąga kobieta do swojego życia i nawzajem, jest w stu procentach uwarunkowane podświadomymi wzorcami, czyli czymś, czego nie widać. Dlatego często kobiety, które miały ojców alkoholików, lądują z mężami alkoholikami i tak dalej i tak dalej. Zmieniają się twarze, a człowiek ten sam, ponieważ dostajesz to, o czym jest przekonana twoja podświadomość. Nawet jeżeli masz jakieś wzorce niefajne, ograniczające, to nie znaczy, że nie możesz ich zmienić. Możesz je zmienić, wiedząc o archetypach i wiedząc o tym, jak działa podświadomość i wiedząc o tym, jak działa założenie, afirmacja i manifestacja. Żeby twoje nieuświadomione, podświadome, ograniczające, brutalne wzorce nie miały wpływu na twoje życie i twój w-, w-, związek, musisz sobie je uświadomić, musisz spędzić czas ze sobą i musisz włożyć e, w swój samorozwój, w swoje bycie, w swoją obecność wysiłek. Musisz się obserwować i wybierać inaczej niż z automatu. Żeby przestać przyciągać kolesi, którzy cię nie wybierają, zacznij może od tego, żeby w ogóle gonić za miłością, ucieleśnij, stań się nią, um, dojrzyj do niej w swoim sercu, załóż, stań się dostęp-, stań się kobietą, która jest dostępna na to, co sobie tutaj wymyślisz, to pragnienie, z którym się połączysz w sercu. I nawet kiedy przyciągniesz do swojego życia wspaniałego mężczyznę w archetypie króla, to nie jest tak, że możesz tylko egzystować. Będziesz musiała w niego wierzyć, będziesz musiała mieć dobre założenia o nim, o sobie, o miłości. Będziesz musiała umieć uregulować swój układ nerwowy, e, myśleć, jakbyście byli w teamie. Wy, wy nie pozwalać swojej niezintegrowanej księżniczce w cieniu przejmować i kontrolować i zachowywać się jak dziecko w waszej relacji. Będziesz musiała wrócić do siebie, nie będziesz mogła spauzować swojego życia, swojego self-care, swojej misji, swoich pragnień. A dodatkowo, jeżeli jest na twojej liście w tej inkarnacji jakiś power couple albo królestwo, to pamiętaj, królowo, że energetycznie to ty prowadzisz. I jest dokładnie tak i wydarzy się dokładnie tak, jak zakładasz.